Siemano widzowie, patrzcie, jakiego mam fajnego psiaka i jaką mam fajną pościel, więc zostawcie dla niego łapkę w górę, dobra? Zobaczcie, on lubi Brawl Stars. Yy, więc kto może zostawia dla mojego pieska łapeczkę? <laughs> No więc jeszcze raz, siema, siema, tutaj Torii, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Sorry, że mam takie dziwne włosy, ale dopiero co wstałem. No ale mordeczki, nieważne, dzisiaj mam bardzo fajny odcinek dla was. Między innymi pokażę wam dosyć dziwny klan z Brawl Stars, który jest najprawdopodobniej nawiedzony. E, wszystko wam dokładnie wytłumaczę, będzie też coś o nowych nagrodach właśnie z Brawl Stars. No i wiele innych ciekawych rzeczy, więc oglądajcie od początku do końca, żeby tego nie przegapić. Jeśli lubicie Brawl Stars i lubicie oglądać mnie, jak nagrywam o niej, wszystkie newsy, informuję was i te sprawy, no to warto subskrybować mój kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Kto ma włączony dzwoneczek, to pochwalcie mi się w komentarzu i będę takim osobom przypinał serduszka, przynajmniej postaram się, więc polecam pisać komentarze. No i co, ja chyba nie przedłużam już tego wstępu, widzowie. Chciałem jeszcze was szybciutko zaprosić tylko i wyłącznie na mój sklep. Jak widzicie, takie piękne bluzy. Oprócz tego są też koszulki, case'y na telefon, każdy na pewno znajdzie coś dla siebie, na każdy rozmiar, na każde telefony. Link macie podany w pierwszej linijce opisu. I zostało mi jeszcze kilka takich zdjęć z autografem, więc pierwsze osoby, które zrobią zamówienia po prostu na tym sklepie, no to dorzucę im do zamówienia taki oto autograf. A teraz nie przedłużam już tego wstępu, no i widzowie, startujemy! A więc dobra widzowie, odcineczek ten zaczynamy od bardzo dziwnego klanu, którego podesłał mi mój widz na Instagramie o niku Sowru sześćdziesiąt cztery. Dzięki ci bardzo, stary, że mi podesłałeś. Jak coś widzowie, jeśli też macie jakieś fajne newsy, które mógłbym użyć w odcinku, to wbijajcie na mojego Instagrama, torii się tam nazywam, zaobserwujcie mnie i możecie mi tam pisać, jakieś najciekawsze będę brał do filmu. No i żeby znaleźć ten klan, musimy zmienić sobie mordeczki lokalizację w klanach na U A. <laughs> Taki jest skrót tego kraju. E, poczekajcie, już sobie to szukam. Okej, jest to oczywiście Ukraina, mordeczki, więc bierzemy sobie. I teraz wchodzimy w topkę i na szóstym miejscu w topce właśnie Ukrainy powinien być taki klan Forever Young, dokładnie. I zobaczcie, klanik ten jest zero na trzydzieści, nikogo w nim nie ma. E, no i ma tutaj taką dziwną mewę, <laughs> ale dobra. Gdy sobie w niego klikniemy, to mordeczki dalej nikogo nie ma i zobaczcie, jak to dziwnie wygląda. Generalnie zazwyczaj jak się klika, to po prostu jest bug, że tutaj pokazuje, że jest zero na trzydzieści, a jak wejdziemy, no to jakieś osoby tam są. A tutaj mordeczki nie ma nikogo. Klan jest zamknięty i wymagane pucharki w nim to jest trzydzieści pięć tysięcy. No więc ciekawe, jak do niego się dostać, skoro klan jest zamknięty, mordeczki, już się chyba nie da. <laughs> Nie no, wydaje mi się, że oni po prostu, widzowie, usunęli ten klan. Każdy z niego powychodził, no i nawet w opisie zostawili bye, czyli że się z tym tak jakby pożegnali. Yy, trochę szkoda, bo klanik, jak widzicie, był naprawdę mocny, jak było trzydzieści pięć tysięcy pucharków. No ale teraz jest tu zero członków, nikogo po prostu nie ma. Jak coś, to możecie sobie sami sprawdzić, macie tutaj I D tego klanu, więc możecie sobie obczaić. Yy, no co mogę wam powiedzieć, dosyć ciekawa sprawa. Ja jeszcze tylko szybko zobaczę tą topkę Ukrainy, bo ona w ogóle jest jakaś dziwna. Zobaczcie, Overpower, kolejny klanik i to jest tylko jeden ziomeczek w nim. I klan jest w topce, nie? Najlepsze jest w ogóle to, że tutaj w tym klanie wcześniejszym jest zero osób, a pokazuje, że ma dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące pucharków, więc no widzicie widzowie, dosyć dziwnie. Tutaj na czwartym miejscu w ogóle, jeszcze wyżej od tamtego, też jest ziomeczek, który ma tylko osiem pucharków, jest dowódcą tego klanu, a jego klan jest mordeczki tutaj w topce, jak widzicie, Na czwartym miejscu. I w ogóle trzeci klan nazywa się tak samo jak ten czwarty, to jest mega dziwne, nie? To też mnie tutaj naprawdę mega zdziwiło, jak to zobaczyłem, mają jakąś ośmiornicę jako emotkę i identyczna nazwa, w jednym jest trzydzieści na trzydzieści, a w drugim jest jeden na trzydzieści, jest tylko jedno miejsce za. <laughs> O co chodzi w ogóle? Chłop ma osiem pucharków i... no dobra, nie będę tego komentował. Bardzo dziwna sprawa, napiszcie widzowie, co o tym myślicie, a my przechodzimy już do kolejnych rzeczy. Lecąc dalej widzowie, kolejna ciekawa rzecz. Generalnie na ostatnich Mistrzostwach Świata w Brawl Stars, które miały miejsce w tamten weekend, było w pewnym momencie pokazane coś takiego, zobaczcie. Jest to mordeczki Spike Air, czyli specjalny but Spike'a, specjalna limitowana seria. No i Air zazwyczaj mamy w butach od Nike'a, na przykład wiecie, Air Max, Air Force i tak dalej, i tak dalej. No a tutaj mamy coś takiego ze Spike'iem i jego butami. Czyżby to była widzowie specjalna kolaboracja Nike'a z Brawl Stars? Oczywiście są to dwie ogromne firmy, dwie ogromne marki, ale jednak no Brawl Stars nie jest aż tak popularny jak Nike, myślę, że Nike'owi by się to zbytnio nie opłacało. Yy, mogliby mieć dużo innych współprac, więc po prostu to jest taki szablon, mi się wydaje, i twórcy to zrobili, może związane będzie to z kolejnym sezonem, czy coś w tym stylu, ale no raczej na pewno w Nike'u takich butów nam nie wypuszczą. Zobaczcie w ogóle na nazwę Spike, jakby wziąć S P z tego, to by zostało same I K E, czyli wystarczyłoby dać literkę N i byłoby Nike Air. No niby to wszystko się w miarę łączy widzowie, aczkolwiek wydaje mi się, że raczej nie ma szans, żeby po prostu była współpraca Brawl Stars z Nike'em, taka kolaboracja. Yy, ale mordeczki, ocencie mi w komentarzu, jak podobają wam się te buty w skali od jeden do dziesięciu. Są dosyć śmieszne, mają takie kolce specjalne od Spike'a, wszystko z nim w sumie powiązane. Kolorki nie są złe tych butów, no raczej ciężko, żebym na co dzień w nich chodził, raczej tak dla beki do odcinków, ale <laughs> ciekawie się na to patrzy i ja oceniam je może tak siedem na dziesięć. Wy mi dajcie znać w komentarzu, jaką wy dajecie im ocenkę. A więc dobra widzowie, teraz szybciutko jeszcze zajmiemy się jedną rzeczą i później już przechodzę do tych darmowych nagród, o których chciałem wam powiedzieć na początku. No i widzowie, posłuchajcie, bo sprawa wygląda tak, że Star Park, na pewno kojarzycie, kojarzony jest ze złem. E, chodzi o to, że tam ktoś chce zamordować naszych wszystkich zadymiarzy. I ostatnio widziałem taką oto grafikę, która gdzieś walała się po Reddicie. Zobaczcie, co o tym myślicie. Z tego co widzę, to jest to chyba Gale, który ma założoną koronę Star Parku, czyli tak jakby był ich więźniem, no i jest przywiązany sznurkami do jakiegoś automatu. Wygląda to dosyć strasznie, widzowie, i mam nadzieję, że naszemu Gale'owi nic się nie stanie. Jak chcecie taki cały odcinek odnośnie tej całej fabuły na Star Parku, co tam się dzieje z zadymiarzami i tak dalej, no to możecie mi pisać w komentarzu, ale teraz przechodzimy już do najważniejszego tematu. Na pewno pamiętacie, jak na Brawl Talku i ogólnie już w grze mieliśmy darmowe nagrody dla nowych graczy, czyli każdy, kto założył nowe konto, no i wbił na nim tam chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt pucharków, no to codziennie, gdy wchodził do gry, mógł odbierać sobie takie fajne nagrody, a za ostatni dzień do zdobycia było dwóch epickich zadymiarzy, w sensie mogliśmy sobie wybrać jednego z nich, był to Edgar i Griff, no ale to pamiętacie, mordeczki. I tak się składa, że widzę coraz więcej jakichś różnych pogłosków mówiących o tym, że twórcy mają dać taką drugą turę darmowych nagród. Oczywiście od razu mówię, to nigdzie na razie nie jest potwierdzone i tak tylko gdzieś słyszałem. Twórcy ani razu nie wspominali o czymś takim, że ma być tego druga tura. Myślałem, że jest tylko jedna, więc ciężko powiedzieć widzowie, czy to będzie prawdą, czy nie. Aczkolwiek ja wam pokażę, jak ta druga tura mogłaby wyglądać. Zacznę może od tego, że żeby ją dostać, no to trzeba by było widzowie oczywiście odblokować wszystkie te nagrody z pierwszej, czyli codziennie przez piętnaście dni wchodzić i później dalej mieć to nowe konto. No i gdybyśmy tę tą piętnastą odblokowali, to dawałoby nam to przejście do kolejnego etapu i tam byśmy mieli kolejne piętnaście nagród. No i generalnie zobaczcie, tutaj jakiś ziomeczek chyba trochę z tym przesadził.
On stworzył wersję koncepcyjną i dał tam do wyboru Janet albo Bonnie, czyli dwie nowe zadymiarki i jedną z nich, że moglibyśmy sobie wybrać już na drugim dniu. Wydaje mi się, że jest to totalnie niemożliwe i chłop, no, przesadził, dlatego postanowiłem, że wam to pokażę. Na trzecim dniu dał tam jakieś ulepszenie do jednej z tej zadymiarki, później pina, e, później znowu ulepszenie i później skin. <laughs> Tak jest, skin Gladiator do Janet, który normalnie jest dostępny tylko w karnecie, więc no tutaj chłopa lekko odkleiło <laughs> i zdecydował takie coś zrobić. W dodatku jeszcze nie zmienił pierwszego dnia i tam zostawił tą szelkę, więc trochę słabo wykonana ta praca moim zdaniem, ale pomysł ten ma potencjał pod tym względem, że gdyby dać jakieś inne nagrody, takie bardziej sensowne, które rzeczywiście no twórcom by się opłacało, żeby dać, no to spoko, jakby była taka druga tura, nie mówię, że nie. Oczywiście dalej jest to nie do końca sprawiedliwe wobec starych graczy, którzy już troszkę grają w tego Brawla i takich darmowych nagród nie mają, dlatego jeszcze lepszą opcją by było, gdyby dostali to i młodzi, w sensie nie młodzi, tylko i nowi, i starzy gracze, rozumiecie, nie chodzi o wiek, tylko o długość grania w Brawl Stars. No i na pewno nie dawać po prostu w tym do wyboru chromatycznych postaci, no bo to już jest zbyt mocne. Max do epików, okej? Chociaż epiki to też już jest tak dużo, ale no chromatyczne to jest przesada, nie? Legendy i metyki też. Wydaje mi się, że właśnie takie epickie to maksimum. No i oczywiście dorzucać jakieś skinki warte trzydzieści gemów, nie więcej, bo tak to też by było zbyt łatwo. Dobra widzowie, ostatnio widziałem, że spodobało wam się, jak pytałem was, jakie skiny kupować i wy mi doradzaliście, więc mam teraz pięćdziesiąt pięć gemów na moim koncie drugim, to jest moje drugie konto. I mordeczki, co ciekawe, mogę tutaj zaraz wbić też czternasty level w karnecie i dostanę kolejne dziesięć gemów, więc będę miał powiedzmy sześćdziesiąt pięć gemów. I patrzcie, w sklepie mam dużo fajnych ofert, między innymi no ten jednorożec Barley. Kupować go czy nie? Możecie mi napisać na czacie widzowie, w sensie w komentarzu napiszcie mi, będę przypinał serduszka. E, ładny skinek, trochę przeceniony, może nie jakoś bardzo, ale jest przeceniony. Oprócz tego są też inne skiny, no ale na nie jeszcze mnie nie stać. E, G T Max akurat mi się zbytnio nie podoba, więc jego mi nie piszcie, czy kupować, czy nie, bo jego nie chcę. No i mam też widzowie dziewięćset gwiezdnych punktów, jeszcze nie mam Banity Colta, więc może go kupię, nie wiem. Piszcie mi widzowie, to jest moje drugie konto, ja mam tutaj bardzo mało skinków, dlatego jakieś bym sobie pokupował. Albo może wolicie, żebym kupił tą zwykłą odznakę. To też jest tutaj jakaś opcja, <laughs> więc dajcie mi znać widzowie w komentarzu, na co najlepiej wydać gemy z tego sklepu, czy może lepiej czekać na jakiś inny sklep, bo to też tutaj mordeczki jest taka opcja. A ja dziękuję wam bardzo za dotrwanie do końca tego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę i subik, pamiętajcie o tym. No i szykujcie się, bo już na dniach szykują nam się grube odcinki, naprawdę będzie mocno. Więc do zobaczenia wszystkim, hejo!